Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich ponownie na moim kanale Kolejny Dzień. Film, który dzisiaj Wam prezentuję, będzie jakby takim mm, wytłumaczeniem, mm, dlaczego tak właściwie ja postanowiłam założyć ten kanał, z jakiego powodu i kiedy ten pomysł się urodził. Słuchajcie, mm, kanał ogólnie dedykuję osobom, rodzicom osieroconym, które straciły dzieci swoje. Ja założyłam ten kanał ku pamięci mojego syna. Zresztą bardzo proszę wszystkich, czytajcie opis w informacjach o moim kanale. Tam zamieściłam wszystkie takie jakby kluczowe informacje, które chciałabym zawrzeć w tym kanale. I teraz tak, nie będzie to kanał poświęcony stricte tej mojej tragedii, naszej tragedii, ponieważ ja właśnie nie chcę się zagłębiać w to i jakby przeżywać cały czas tę tragedię na nowo, bo ja ją przeżywam cały czas. Serce jest rozdarte, jest pustka w sercu. Wszyscy rodzice wiedzą, że po takiej tragedii czujemy się jakby tak jak materac, z którego wypuścimy powietrze, tak? Nie mamy siły na nic. I właśnie na tym kanale chciałabym wszystkim pokazać, że wiecie, mamy wybór, tak? Możemy się powiesić, możemy się otruć, możemy po prostu odebrać sobie życie, zakończyć je, a możemy żyć dalej. I teraz kwestia, co zrobimy z tym życiem dalej, jak będziemy je kreować, zależy tylko i wyłącznie od nas. I ja właśnie na tym kanale chcę Wam pokazać, że można żyć dalej, że mimo wszystko można się uśmiechać, słuchajcie. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo powtarzałam już w niejednym filmiku, ale słuchajcie, naprawdę można. Także nie będzie to tutaj, wiecie, rozdrapywanie ran i zadawanie niekończącego się pytania dlaczego? Dlaczego nam się to przytrafiło? Dlaczego nasze dzieci nie żyją? Tylko może inaczej. I jak dalej żyć? I ja chcę Wam pokazać, że można żyć dalej, że można się zebrać w sobie. I dlatego nazwa kanału jest Kolejny Dzień, bo dla nas każdy kolejny dzień to jest wyzwanie, to jest walka o, o ten dzień, walka o to, żeby mieć siłę się podnieść, umyć się, iść do pracy, zająć się obowiązkami domowymi, rozwijać się, zdobywać jakieś nowe doświadczenia, informacje, a nie tylko zagłębiać się w tej tragedii, słuchajcie, i, i pogłębiać ją tak naprawdę dalej. Dlatego na tym kanale ja będę wspominała o, o, o tym, co nas spotkało, ale mm, Generalnie chcę, żeby to było, wiecie co, <laughs> kiedyś była taka audycja radiowa za dawnych, dawnych czasów Matysiakowie, więc ja może powinnam ten kanał nazwać u Matysiakowej. Chcę Wam po prostu pokazać, jak funkcjonuje, wiecie, będzie się przewijać oczywiście yy, fauna, flora, czyli nasza natura, która nas otacza, ponieważ ja od dziecka kochałam naturę, wychowywałam się, yy, co prawda w Łodzi, natomiast generalnie jestem bardzo blisko związana, yy, wiecie, z przyrodą, ze zwierzętami. Yy, kocham konie, jeżdżę konno, wychowałam się przy tych koniach. Zawsze były psy w moim domu, teraz są koty. Także słuchajcie, będzie oczywiście wiele wątków zielarskich, ponieważ ja zbieram zioła, interesuję się nimi, jestem laikiem, ale mm, będę Wam pokazywała, zaznaczała, do czego te zioła y, służą, jak możemy z nich korzystać, natomiast nie zamierzam żadnych takich, y, wiecie, wykładów tutaj przeprowadzać, ponieważ ja nie jestem mm, naukowcem, nie jestem fitoterapeutą. Zawsze będę Was odsyłała w takie, w jedno źródło, które moim zdaniem jest najlepszym źródłem, czyli doktor Różański, autorytet w Polsce, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Jeśli chodzi o zioła, nie ma w Polsce lepszej osoby, większego znawcy. Także słuchajcie, tak, wątek zielarski, oczywiście moje spacery, oczywiście border collie, kotki, <laughs> może jakieś wypieki, może jakieś pitu-pitu, jak ja to nazywam, takie sobie gadanie. Będę chciała po prostu przychodzić do Was, możecie sobie wtedy robić kawę, usiąść, posłuchać. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich. I teraz tak, wracając w ogóle do głównego wątku, bo oczywiście jak zwykle się rozgadałam, dlaczego ten kanał założyłam. Yy, wiecie, mm, pierwsze takie momenty, yy, chwile, kiedy cała tragedia się wydarzyła, to jest coś takiego, to mogą zrozumieć tylko rodzice, którzy stracili dziecko. Wytwarza się jakby taka bariera, że no bo tak jest, słuchajcie, nikt nie może zrozumieć bólu, którego doświadczają rodzice przy stracie dziecka. I ja pamiętam, że ja nie chciałam z nikim rozmawiać. Każdy, kto mi mówił, słuchajcie, najgorsze słowa, jakie usłyszałam po stracie syna, to były słowa: rozumiem, co czujesz. No, Nie usłyszałam chyba niczego gorszego. Pamiętam, że nie chciałam z nikim rozmawiać. Jedyna osoba, która wiedziałam, że mnie rozumie, to był tata Daniela, Tomek. I ja wiedziałam, że on cierpi tak samo, że rozumie, ponieważ oboje straciliśmy Daniela. I ja nie chciałam z nikim rozmawiać. Z domu, jak już zaczęłam wychodzić, to wychodziłam w przeciwsłonecznych okularach. Nie jestem w, w tej chwili w stanie określić, jak długo to trwało, ponieważ to, to nie były tygodnie, to nie były miesiące. Ja, ja nie wiem, nie wiem, ale bardzo długo chodziłam w okularach z głową opuszczoną i po prostu, wiecie, jak koń. Nie daj Boże, żeby spotkać kogoś znajomego. I pamiętam również, że maniakalnie wręcz przeszukiwałam internet w poszukiwaniu osób, które e, przechodzą taką samą tragedię. Pamiętam, że natrafiłam na blog dziewczynki, która była chora, miała białaczkę i, i prowadziła ten blog. Niestety w pewnym momencie odeszła i ten blog przejęła jej mama. I ja cały czas ten blog czytałam, po prostu tak bardzo się utożsamiałam z tą mamą, wiedziałam, co czuję i, i tylko takich, wiecie, informacji szukałam, filmów i tego nie było, tego mi bardzo brakowało i po jakimś czasie, jak już, wiecie, w jakiś sposób no, zaczęłam funkcjonować z powrotem normalnie, wróciłam do, normalnie, po prostu wróciłam do pracy i, i wiecie, mm, po prostu mijały miesiące, min-, minęły lata, ja zaczęłam coraz więcej na tym YouTubie oglądać filmów i, i tak właściwie się zastanowiłam, mówię, kurczę, nie ma tego tematu. Są ci rodzice osieroceni, ale mm, to jest temat tabu tak właściwie. Jest grupa na Facebooku, nie jedna są te grupy yy, i, i, i wiecie, po prostu yy, wydawało mi się, że to jest jakaś taka pustka. I tak sobie pomyślałam, kurczę, a może ja bym coś na ten temat powiedziała, może bym spróbowała yy, zacząć nakręcać film, otworzyć kanał i, i, i może coś by z tego wyszło. No nie wiem, no jak pomyślałam, tak minęły trzy lata i zrobiłam pierwszy krok, prawda? Ostatnio nie wiem, co mnie tknęło, po prostu pomyślałam sobie teraz albo nigdy. Oglądam te filmy, oglądam na YouTubie, wiecie, ludzie <laughs> nakręcają absolutnie wszystko. A, a ponieważ ja lubię nakręcać, zawsze się dobrze czułam, robiąc zdjęcia, wydaje mi się, że te zdjęcia mi wychodziły fajne. Zresztą bardzo żałuję, że nie, nie skończyłam szkoły filmowej, a jestem, pochodzę z Łodzi i yy, miałam taką okazję, bo w Łodzi przecież szkoła filmowa istnieje od lat i w sumie zmarnowałam wiele czasu, bo skończyłam studia, które tak naprawdę nic mi nie, nie przyniosły, nie dały poza pięcioma latami, które po prostu <laughs> minęły na nauce. A, a myślę, że bym się fajnie odnalazła w takiej filmówce właśnie za kamerą. No nie wiem, wiecie, teraz to już jestem stara i <laughs> pięćdziesiąt lat na karku, także no, mogę sobie amatorsko pochodzić z telefonem i może w przyszłości z kamerą, jeśli ją kupię, bo zamierzam, tylko na razie to wiecie, tak jak już wspominałam, cały czas się bawię. Także słuchajcie, nie wiem, co z tego wszystkiego wyjdzie. Powtarzam jeszcze raz, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli znacie jakieś osoby, które straciły dziecko, naprawdę serdecznie Was, Was proszę, poinformujcie. Fajnie by było, gdybyście pomogli mi ten kanał rozwijać. Ja, ja zobaczę, w jakim kierunku to pójdzie. Czy to pójdzie w kierunku zwierzaków, ziół. Na pewno będę wspominała syna, na pewno będę co jakiś czas, jeżeli przyjdzie mi jakieś takie przemyślenie do głowy, to będę starała się Wam to przekazać. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę, wiecie, tak naprawdę kanał to twórca, autor to jedno, ale, ale tworzą widzowie, bo zaczynają się pojawiać subskry- subskrypcje, zaczynają się pojawiać komentarze i wtedy wiemy, co widzowie chcą oglądać, co im się podoba, co nie podoba. I, i, i wiecie, obserwujemy i po prostu kreujemy razem ten kanał, tak? Ja nie chcę Wam tutaj narzucać czegoś i nie chcę udawać, nie chcę być sztuczna, ja jestem naturalna. Jeden raz się uczeszę i umaluję, drugi raz jestem rozczochrana i, i wiecie, taka po prostu jak, <laughs> jak się obudzę, jak wyjdę, tak nakręcam. Tak jak powiedziałam, kanał się nazywa Kolejny Dzień. Może powinien się nazywać U Matysiakowej. Pierwotna nazwa to była, to było Życie po stracie. Natomiast wiecie co, tak się zastanowiłam, że jeżeli to będzie taka nazwa Życie po stracie, to może będę odstraszała innych. Nie chciałabym, żeby to tak po prostu, wiecie, smutno ten tytuł się prezentował. I tak się zastanowiłam właściwie, że ten kolejny, każdy kolejny dzień to jest, to jest ta walka, to już mówiłam o tym i, i to chyba tak będzie wyglądało do końca życia, tak? Wiecie, jak dzień zaczniemy, tak go skończymy. Jeżeli wstaniemy rano, pościelimy łóżko, umyjemy się, mm, dziewczyny jak sobie zrobicie make-up, panowie się ogolą, prawda, wiecie, umyjemy włosy, czujemy się inaczej. Każdy wie, o czym mówię. Jeżeli wstaniemy i przechodzimy ten dzień w piżamie, na przykład jeśli jest to wolna niedziela, no to ten dzień tak, wiecie, mija po prostu <laughs> nie wiadomo kiedy, tak? Mamy cały dzień w <clears throat> przysłowiowej, wiecie czym. I ja myślę, że po prostu nie tylko my rodzice o ten kolejny dzień walczymy, wiecie, Rodzice po stracie oczywiście miałam na myśli. Ja myślę, że takie czasy nastały w tej chwili, że to chyba każdy z nas walczy o kolejny dzień. No słuchajcie, przecież ile, ile, ile można mieć siły, ile energii, żeby to wszystko udźwignąć na, na barkach. No naprawdę to życie się robi oszalałe, świat zwariował. Ja patrzę na to wszystko z przerażeniem. No, no nie wiemy, co będzie dalej, jak to się wszystko potoczy, prawda? Także każdy kolejny dzień trzeba po prostu sobie w jakiś sposób yy, zaplanować i, i naprawdę walczyć o niego, słuchajcie. No. Jest coraz trudniej, czasy się zmieniają w astronomicznym wręcz tempie. No nikt nie przewidział takiego rozwoju sytuacji. Także słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Nie wiem, będą, tak jak powiedzi-, znaczy chciałam powiedzieć, że nie wiem, e, <laughs> jak się ten kanał ukształtuje i <laughs> no może dla Was będzie to czasem nudne, bo ja, wiecie, <laughs> ciągle chodzę z tym moim border collie, z Barkiem na spacery, więc pewnie większość tych filmów będzie na zewnątrz. Yy, <laughs> Zobaczymy, jak to pozwoli pogoda, bo wiecie, tutaj potrafi miesiąc lać non-stop, więc wtedy nie będę nakręcała nic na zewnątrz, <laughs> wtedy będę w domu kombinowała. No zobaczymy. Serdecznie zapraszam, wiecie, no jest tych kanałów pierdyliony na, na YouTubie. A są kosmetyczne, są jakieś takie z gotowaniem, poradniki ogrodnicze, no jest tego pełno. Ja myślę, że znajdę widownię rok, dwa, trzy, wiecie, ludzie po dziesięć lat rozwijają kanały, więc <laughs> zobaczymy, jak to u mnie pójdzie. Także jeszcze raz apeluję, jeżeli znacie jakieś osoby, które y, są po stracie, serdecznie zapraszam. Chcę Wam przekazywać taką dobrą energię, pokazywać, że naprawdę da się uśmiechnąć. Ja już nie mam łez, także chyba tylko pozostało mi to, żeby się uśmiechać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, są bliscy wokół nas i nie możemy im stworzyć piekła. Musimy, musimy walczyć o to, żebyśmy mogli dalej funkcjonować i ci bliscy razem z nami. Trzymajcie się ciepło. Serdecznie dziękuję, że mnie wysłuchaliście i zapraszam na następne szalone albo nudne filmiki. Ja nie wiem, co będzie. <laughs> Dziękuję bardzo.